Niestety mamy już, kochani, nadchodzącą jesień. Moja fasolka Blauhilde zmienia kolor. Już kwiatków na niej nie widzę, także raczej mi już więcej plonów nie da. Dlatego postanowiłam uporządkować właśnie tą część, gdzie rośnie ta fasolka. Zbiorę te ostatnie strąki, a następnie będę miała łatwiejszy dostęp do mojej grządki z ogórkami. Ogórki już też plonów nie dają, także zacznę sobie po prostu uporządkowywać tą część ogrodu, gdzie już plonów nie mam, ponieważ chciałabym w tej grządce, gdzie mam ogórki, zakopać nieprzerobiony kompost. Moje kompostowniczki przydomowe są bardzo małe i są już wypełnione totalnie po brzegi i yy, po prostu potrzebuję i pozbyć się nadmiaru materii organicznej z moich kompostowników, a także przygotować tą grządkę na zimę. Także zbieram ostatnie plony fasolki, będę ją już obcinała, przygotowywała też do zakopania. Koniec. Niestety, tak czasami jest, że czasami, <laughs> tak co roku jest, <laughs> że zbieramy, zbieramy. No, cieszyłam się o, niezmiernie z tej fasolki. Myślę, że powtórzę sianie tej fasolki, ponieważ naprawdę nie miałam z nią żadnych problemów. Dawała mi plony przez całe lato. Objadłam się, parę woreczków też zamroziłam. Niedużo, ale zawsze coś. I już. Także tak po prostu tnę od góry, patrzę, czy gdzieś są jeszcze strąki i robię. Przy okazji, o, widzę, że jeszcze gdzieś mszyca lata. Przy okazji zdejmę już te żółte wstążeczki. One są z plastiku, ale gdzieś z czymś one kiedyś przyszły, jakimś towarem i tak je zostawiłam. Bo nie będę wyrzucała, przydadzą się i się przydały, bo bób w tym roku nie był. Był zaatakowany, ale po spryskaniu i po y, powieszeniu tych żółtych wstążeczek był super. Ja naprawdę wolę ogród wczesną wiosną, <laughs> kiedy wszystko się szykuje do życia, a nie już zamiera. No dobrze, to ja sobie tutaj to dokończę i zaraz przejdziemy do grządki z, po ogórkach. Moja grządka z ogórkami już jest naprawdę w opłakanym stanie. Tutaj Jeszcze gdzieś tam widzę ogórka, ale nie mogę do niego dojść. Zostawiłam siatkę na wiosnę. Potem te ogórki zaczęły tutaj się wrastać. Słoneczniki się poprzewracały. Potem fasolka zaczęła wchodzić, słuchajcie. Mój wspornik, który robiliśmy ponad rok temu z Howardem, zaczyna się przekrzywiać, także będę musiała go zdjąć, do, poprawić troszeczkę, wzmocnić i wykorzystać na przyszły rok. No ale teraz tak, mam tutaj ogóreczki, naprawdę już takie resztki, aczkolwiek mnie to cieszy, bo w zeszłym roku y, zebrałam raz i weszła choroba i już było po ogórkach. W tym roku zrobiłam kilkanaście słoiczków ogórków i w occie, i troszkę kiszonych, także super sprawa. I pojadłam oczywiście świeżych ogórków. Także no jeszcze, jeszcze tych kilka takich na ostatek będzie. Mam też takiego zostawionego żółtego ogórka, bo chciałam na nasiona. I teraz się zastanawiam, czy no muszę go wyrwać, bo chcę to uporządkować. I poczekam chyba, aż on zgnije i wtedy wy, wyjmę nasiona. Tak słyszałam, że tak się robi, że można przegnić owoce, tak samo pomidory, jak i ogórki. I wtedy będą one dawały lepsze plony, te nasionka. Nie wiem, zastanowię się, bo potem tak grzebać w tej zgnitej masie nie bardzo mi się chce. No także tak, tutaj muszę i tą, i tą siatkę w jakiś sposób odhaczyć, żeby jej nie zniszczyć i powyrywać to wszystko i zebrać resztki. Od tej resztki słonecznika zacznę. Może pójdzie nie tak źle. Obrywam, najpierw oberwę liście, bo te liście zakopię. I ten badek za chwilę sobie wyrwę, tylko że o, miałam nadzieję, że przełożę tak siatkę. Czy to mi się uda tak przeciąć? Uda. To wtedy mogę, o, i elegancko przełożę siatkę i mogę teraz tego drąga jakoś wyrwać. Najlepiej wykręcić. Myślę, że już wsporniki nie będą do niczego potrzebne. Sprzątamy. Sprzątamy, kochani, sprzątamy nasze ogródki. Szykujemy na zimę. Trochę się trzeba namocować. Już nie podlewałam tej grządki, także ona jest bardzo sucha. U nas w ogóle nie było deszczy przez chyba miesiąc. Wcześniej popadało tydzień. Dzięki temu napełniłam sobie beczki. A przed deszczem tym tygodniowym też była susza. Ale jakoś idzie. I lecimy dalej. Tu już ze słonecznika raczej nic nie będzie. Ostatnie kwiatuszki zbiorę sobie do bukietu.
Najgorzej jak się zostawi właśnie siatkę, ona obrosła i teraz różnymi tutaj właśnie warzywkami. Teraz najważniejsze, żeby ją oczyścić, bo nie sztuka kupować nowej, a tą wyrzucać. To jest plastik, więc trzeba go wykorzystać maksymalnie. Więc jak tak calineczka, będę się tutaj męczyć i wybierać te roślinki. I ją potem ładnie zwinę. O, i to jest ten żółty ogórek, o którym mówiłam, na nasiona. Zobacz, chyba wyciągnę te nasionka po prostu. Powiem wam, że bez tego wspornika na fasolkę, bez tych ogórków i bez tych słoneczników zrobiło się tak pusto, tak smutno. No ale cóż zrobić? W tym, jeżeli nie w tym roku, to na pewno na wiosnę będę starała się wykopać wszystkie maliny. Yy, już Wam w zeszłym roku mówiłam, że te maliny są jakieś dziwne. One takie dosyć małe rosną, a poza tym jak zbieram te maliny, one się rozpadają na pojedyncze nasionka, także... A w tym, jeszcze w tym roku problem był taki, że weszły tutaj robaki, te białe takie pędraki, mm, pędraki, robaki i ja nie pojadłam tych malin. Za to jak zrobię tutaj porządek, to za chwilkę Wam pokażę, co tutaj za skarby się kryją. I tutaj tak, tu smuteczek, ale tu jest za to radość. Zobaczcie. Bo jak ja teraz tutaj mogę dojść, to ja mogę te wszystkie liście powycinać, te młode gałązki i wszamać winogrona. Mm. Przepyszne. Muszę je odsłonić. One już są dojrzałe. Chyba wynika to z tego, że było tak cieplutko. Ale o, jakie dobre. <laughs> Także smuteczek z jednej strony, bo coś się kończy, a tutaj odsłania się przed nami po prostu kraina winogron. To ma wszystko teraz dojrzeć. I w sumie to już można je zbierać, także muszę je odsłonić po całej długości i zobaczycie. Czyż to nie jest piękny widok?
No myślę, że jest. Już niektóre grona są naprawdę dojrzałe i są przepyszne. Tutaj pozbyłam się też jednej dyni. Miała taką jedną małą dyńkę tylko, także wzięłam ją na tą górę moją do przekopania na grządce po ogórkach. Tutaj też przygotowany materiał na to, żeby wszystko zakopać. Także ten materiał, który jest tutaj na tej grządce i tamten będzie zakopany właśnie w tą grządkę po ogórkach. Tu jeszcze odsłoniłam sobie pory. Jeszcze mam nadzieję, że troszkę urosną. Żadna rdza ich nie łapie, żadne mm, owady ich nie gryzą, także jest ok. Malin się będę pozbywała w tym roku. No i zostały teraz dyniowate, a tu jeszcze mam moje zioła, także będę za chwileczkę sobie zbierała ostatnią szałwię do ususzenia. Taragon już zakwita, ale taragonu mam ususzonego bardzo dużo, także tylko go wytnę po prostu i też będzie moją zieloną masą. A z czego jestem jeszcze zadowolona, to jestem zadowolona w tym roku z cukinii. Nie miałam może dużo owoców, jeżeli chodzi o ilość, ale jest zdrowiutka i co jakiś czas, jak mam na właśnie ochotę na cukinię, to ona dorasta. Także żółta cukinia, bardzo delikatna skórka. Dodawałam też do niektórych moich sosów pomidorowych. Także yy, no, fajny, udany sezon na cukinię w tym roku, na ogórki też. A tutaj zobaczcie, wyrwałam przed chwileczką też już rzodkiewkę, bo zaczyna przerastać. I to jest rzodkiewka, którą wysiewałam w lipcu. Także urosła niesamowicie, jest duża, jest chrupka i jest fajna taka lekko ostra, nie jest za ostra ani za taka mm, metła, my to tak mówimy, czyli taka mdła. Także to są takie największe, które teraz wyrwałam, ale jest już, ale jest cała garść tych rzodkiewek do tego, żeby zabrać do domu, obmyć i sobie pokroić, czy do sałatki, czy do kanapki. Tu jeszcze jak przy wyrywaniu, y, obrywaniu liści i gałęzi z winogron, y, takie oderwały mi się dwa małe gronka. I myślę, że dzięki temu, że mieliśmy super pogodę tego roku w Anglii, dlatego one tak szybko dojrzały i są tak słodziutkie. I mimo, że są maluśkie, że są z pestkami, ale smak jest naprawdę niesamowity, więc te pestki nie przeszkadzają. Papryka wybarwia mi się w różny sposób. O, nawet z pająkiem. Właśnie wyskoczył ze swojej dziupli.
Wy, yy, wybarwia się w różny sposób, ale zaczyna się tak wybarwiać już też tak bardziej niż, wiecie, takie plamki. Ale ze względu na to, że dzisiaj potrzebuję tą paprykę, to sobie też urwałam. I to jest papryka, która rośnie na zewnątrz u mnie yy, w tym roku. W szklarni nie mam miejsca na papryki, także jeżeli przegapiłam jakąś doniczkę i nie podlałam, to zrobiły się takie dosyć wiotkie, ale ja to zesmażę, w związku z tym na pewno wykorzystam. Buraczki, już takie resztki z tych pierwszych siewów, nie są za duże, ale są nadal takie fajne, miękka, miękkie, nie są zdrewniałe, także buraczki sobie zaraz obgotuję tak na szybkie jedzenie do obiadu. I zastanawiam się, czy uda mi się w tym roku wysuszyć ten słonecznik. To jest słonecznik bardziej ozdobny, aczkolwiek on ma takie nasionka. Ja myślę, że ptaki byłyby zainteresowane, jak przy-, zaczną przylatywać na jesień i zimę. I z-, obcięłam to dzisiaj, także zostawię na dwa trzy dni, a potem chyba wyłuskam te nasionka i zobaczę, czy tak mi się będzie lepiej je suszyło, bo w zeszłym roku jak zgnił mi, y, tutaj ten spód tego, mm, słonecznika, to pleśń weszła na całe nasiona, ja po prostu wyrzuciłam to do kosza. Także nie chcę powielić tego samego błędu i spróbuję po prostu wyłuskać chyba, y, nasionka po prostu za dwa trzy dni. Ręce do obmycia. No i ostatni taki bukiet jesienny, słuchajcie, z uratowanych słoneczników. Jeszcze jakieś mieczyki mi się tutaj trafiły. Dalia chyba. Tak, Dalia i Georginia. Także taki już jest. A co jeszcze? Mam ostre chili, takie doniczkowe. Liście zaczynają już żółknąć, a w sumie tutaj to nawet zobaczcie, wyjmę tylko, tu już liście od-, opadły, papryczki dojrzały i one są ostre. To już to nie jest, e, papryczka dla mnie, to jest bardziej dla Howarda. Ja ją wo-, wysuszę, ob-, poobcinam po prostu, obmyję, obsuszę i zostawię na, e, na papierze, na ręczniku papierowym, y, na s-, na górze, na meblach w kuchni, żeby one się suszyły, chyba że do domku jeszcze ogrodowego znajdę tam miejsce, żeby tam suszyć, bo tam już są i zioła, i mięta, i wszystko. Także to już też czas zbiorów takich ostrych papryk. Także każdy w ogródku znajdzie coś dla siebie. Ja jeszcze mam mrożony bób. Kochani, taki ten odcinek w ogródku już aż tak wiele się nie dzieje. Teraz będziemy sprzątać, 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 <laughs> szykować się do zimy. Na tych moich dwoj-, na tych moich dwóch grządkach za mną W pierwszej posadziłam ziemniaki też w lipcu. Miał to być taki eksperyment, ale ze względu na suszę panujące tutaj, ta ziemia była zbyt sucha, ja nie zauważyłam, żeby tam się cokolwiek ruszyło, dlatego chyba też jak przekopię tą grządkę po ogórkach z tym zieloną, z tą zieloną masą, to r-, chyba przekopię też tą, która miała być z ziemniakami. Chyba że mnie zaskoczą i zaczęły puszczać, to może dam im jeszcze szansę, ale to na pewno jakiegoś jednego wygrzebię i zobaczę, bo gr-, grzebałam w tych ziemniakach jakieś trzy tygodnie temu, bo chciałam zobaczyć, czy tam coś kiełkuje, ale nic nie kiełkowało, ale ja też tej grządki nie podlewałam. Skupiłam się na pomidorach, których miałam w tym roku na, i mam nadal mnóstwo, i ogórkach takich, i fasolce, to, co dawało takie plony szybkie. A ziemniaki to jest tylko eksperyment. Eksperymentalnie stwierdzam, <laughs> że susza im nie służy w ogóle. To tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, za bycie ze mną do końca. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego tygodnia. Miłego dnia. Pa, pa! Jemy lody.
Mm.
Ice cream. Lovely ice cream in the Leeds Castle.
Loddy loddy. Five pound for a double scoop, but it's absolutely huge.
It is, yeah.
So it's definitely worth it.
Mm-hmm. Mm.
And it's made by Hackney Gelato, which I presume is from Hackney in London.
Mm. Very good.
Mm. Definitely recommend.
Mm-hmm.
Marta went for the salted caramel, and I went for coconut with strawberry and cream.
Yeah, we have fun. Mm.
Mm.
Mm-mm-mm.
Yes, the best ice cream I've had for a long time.
From Poland, yeah.
Apart from Poland. Well, come in for the ice cream. <laughs>
It <laughs> was, yeah. But the Leeds Castle looks lovely as well.
Uh-huh.
It's just raining a little bit, but yeah.